Zrobię taki filmik na temat tych pojazdów tutaj. Te pojazdy, te biznesy, które są na kółkach, które no i sprzedają. I tutaj jest tak. To jest taki motorek. Ten motorek cały ciągnie taki sklepik. W tym sklepiku ona ma tutaj tak. Akumulator widzę, jakiś zasilacz, ma hamaczek, także w tym hamaczku może sobie poleżeć. I to jest taki biznesik i ona tutaj ma tak, ma zabaweczki dla dzieciaków. Tutaj tak, tu ma butlę z tyłu ma gazową, bo pewnie coś tam podgrzewa. No i piesek. I oczywiście piesek jest tutaj. I tutaj jeszcze pokażę jeszcze jeden, bo jest dwa takie. Tutaj pokażę ten drugi. Też taki mały motorek. Taki malutki motorek. Pokażę, jak to wygląda. O, taki maluteńki motorek, a ciągnie taki duży wózek. No i tutaj różne takie pierdółki, nie?
I am share my
A, this one your business.
where did you come from? Yeah, to my girl, my daughter.
This is your business, yeah? To you, to on tak o. To jest bardzo ciekawe, bo on tutaj w tym ma tutaj, you sleep here, yeah?
បើអានោះបើ អានេះ Sleep in the tuk in the tuk tuk to my dog.
Inside.
មិនបើក ទេ rõ là mày bao cái.
Ah. Yeah, you sleep here and you cooking here.
Yeah, I sell. Yeah, cooking in tuk tuk.
No to jest naprawdę bardzo ciekawe, bo on tutaj ma to jest taki objazd, no to jest taki objazdowy biznes i objazdowy dom, bo on tutaj tak mówi, że tutaj je i że cała rodzina, bo tamten wózek, który ja pokazywałem, to jest tak samo ich, to jest,
Yeah, I am sleep in the tuk tuk. Yeah. I am is a fully to my girl. Yeah, I am sell in the round country Kampot province.
yeah, tu i around, yeah, i for sell this one, yeah.
Yeah.
This one is very good. What happened?
Because I am this ball, this ball, this ball, this ball, this ball, this ball, this ball.
A, jeszcze, o, <laughs> yeah. A, okej.
Yeah.
Także miał jakiś tam wypadek, nie wiem dokładnie jak, ale on ma taką sztuczną rękę, taką metalową. Zakłada taką skarpetkę na to i teraz tą rękę zakłada.
A, i to
Yes, I am in sleep. I am sleep in the tuk tuk.
hello.
Yeah, hello.
<laughs>
Yeah, right.
Także to jest coś niesamowitego. Ja jestem normalnie, jestem pod wrażeniem, że w takim wózku, no tu różne są takie.
I am sell. Can you help me? Please come there. Visit in the Cambodia. Please. In Kampot province.
Yeah.
Help me. Buy.
This one, yeah.
Sell. I am sell. Yeah.
This one is good business, this one is good, yeah?
Good. Yeah. This one. Yeah.
<laughs> Okay.
Yeah. I am don't have a money. Yeah.
Ah, yeah.
Yeah.
No i tutaj tak, o, takie latawce ma przyczepione, to taki dodatkowy jest, taki fajny dodatkowy efekt, jak te latawce i on jedzie tutaj, mówi, że jeździ tutaj po prowincji Kampot. No i tutaj, już tak jak powiedziałem, śpi, je i jeździ. អរគុណច្រើន.
Thank you so much.
<laughs>
Thank you so much.
No. Thanks so much. Jadę tam do ten, bo nopoj zostawiłem, bo zobaczyłem, że tu coś ciekawego. No i to jest ten drugi, to jest ich taki rodzinny biznes. To jest ten jeden, ten jest jeden i tamten jest drugi. Także dzisiejszy odcinek zrobię o tych takich dziwnych, dziwnych pojazdach, które tutaj są. Jak tylko coś zobaczę, to zaraz będę, no, nagrywał. Jak tylko coś będzie ciekawego, no tamto, co znalazłem, to było niesamowite. No tutaj też jest taki tak, o, ma taki wózeczek z motorkiem, tylko troszeczkę inaczej ma, bo on ma z boku przypieczone i on piecze tutaj takie, to są pieczone takie bułeczki i banany, nie? No i też on pewnie sobie, bo widzę tutaj ma takie schowane, no, tutaj są schowane, świeże, on sobie pewnie przygotowuje, a tutaj to podpieka na tym. Tam następny wózek jedzie. Tam robi widzę ananasy, pomarańcze. A tutaj pokażę też pani na motorku. Na motorku wozi kurki. To są żywe kury.
Żywe kury i to wszystko też na tym jednym motorku. Ona, nie wiem, najprawdopodobniej te kury i kaczki, i kaczuszki też tutaj są żywe. I to wszystko są żywe i ona ta pani tutaj wypakowuje, to pewnie są to na targ, bo na targu oni to wszystko obrabiają, nie? Także też bardzo, takie bardzo ciekawe, nie? Tyle, no nie wiem, tu jest grubo ponad 100 kur i ona to ma taki stojaczek, na tym stojaczku to wszystko wiesza. I teraz, o, zdejmuje te kurki. To jest ciekawe. I pozawieszane tak, na kierownicy, na lusterku. I ona teraz to wypakowuje, pewnie będzie, o. Aha, i zanosi, teraz będzie to zanosi to na ten, na targ. No tu jest taka moja zaprzyjaźniona piekarnia, ja tutaj przyjeżdżam po bagietki. No tutaj, no nie wiem, czy teraz o tej porze będą takie chrupiące, ale no. <laughs> O, pani mi tutaj przyniosła 4 bagietki, bo ja jej pokazałem, już jej płacę. No to jest taka typowa piekarnia dla barangów, czyli dla obcokrajowców, bo obcokrajowcy jedzą chleb. Chleb też tutaj jest, widać, chleb taki tostowy, bułki widzę są takie hamburgerowe. No także no to jest akurat takie dla barangów. Oni też to kupują, bo te motorki, co są obwoźne, te takie sklepiki, no oni tutaj kupują za 500 rieli, a później sprzedają i jeżdżą motorkami i później sprzedają po 1000, nie? Także no zarabiają na tym, tak. I z tym, że oni jak na tych motorkach jeżdżą, to oni je podgrzewają, mają taki piecyk na motorku. Może mi się uda nagrać to ten piecyk, jak oni z tym piecykiem jeżdżą.
Tutaj pani nosi takie te, nie wiem, co to jest, no nie chciała, żeby ją nagrywać. No i tutaj znalazłem taki kolejny sklepik objazdowy. Tutaj akurat gościu tylko się zajmuje garkami i tutaj sprzedaje tylko garki. I ja pokażę też, jakim on tutaj motorkiem jeździ. No to jest taki motorek, nie wiem, ile on ma, <laughs> ale ten, no to jest jego biznes i on tym motorkiem jeździ. No pewnie za wiele nie zarabia, dlatego ten motorek jest no taki, no to widać, że to już stary, nie wiem, bo to ma ze 20 lat, ale no ale działa no wszystko i to jest taki, no tutaj o, to są takie na jajka, na jakieś tam ciasteczka robi, nie? I najciekawsze jest to, że on sobie tutaj śpi. <laughs> Hello. On ma tutaj ten hamaczek rozwieszony i sobie tutaj śpi. <laughs> I okej? <laughs> No i ma sklepik. A bo ja tutaj podjechałem, bo tu jest taka jakby firma, znaczy taki transport. To są te takie typowe ich transportowe takie pojazdy. Oni jakieś tam większe materiały, no pewnie materiały budowlane i tutaj już te motorki już widzę są takie troszeczkę silniejsze, nie? No i tutaj ich stoi kilka. Raz, dwa, trzy i oni po prostu... Jest to taki punkt, że po prostu tutaj można przyjechać i sobie zamówić jakiś tam transport, jak jakieś tam większe te. No i oni tutaj czekają, nie? Także jest to takie, no, fajne, nie? Aha, i jeszcze, ja jeszcze pokażę, jak to jest zamontowane, że ta cała przyczepa jest zamontowana na takim taki specjalny ma ten.
Vậy ơi lui ơi.
Je. I
Lui á.
jeszcze jedna ciekawostka. Tu jest taki wężyk, bo te motory one nie mają chłodzenia. I oni montują taką butlę z wodą i ten wężyk dochodzi do tego i chłodzi silnik, bo to naprawdę jest dość duże obciążenie. Jak on to zapakuje towarem, to jest duże obciążenie i to jest takie dodatkowe chłodzenie tych motorków. No tutaj widzę też. O, i tutaj taki zawór zrobiony. <laughs> Także tutaj w każdym, widzę, w każdym tym wózku mają zamontowane te chłodzenie, nie? No, a tutaj pani też sobie stoi. Tutaj ma jakieś te owoce, widzę, to są te takie pyszne owoce i lakta. <laughs> Ten też taki objazdowy, z tym, że ten akurat jest ręczny, że ta pani nie ma motorku, tylko ta pani po prostu to prowadza ten wózek, bierze ten wózek i ona go prowadza cały czas, nie? I ona ma tak, ona ma tutaj tak, ten makaronik, taki biały makaronik i tutaj ma zupkę rybną, czyli trej. Zupka rybna trej. No tutaj są przyprawy, że można sobie jeszcze można sobie to przyprawić jakimiś tam dodatkowymi tymi przyprawami. Także też jest to bardzo fajne, bardzo ciekawe, bo ja pokazywałem te z motorkami, co na motorkach jeżdżą, a są właśnie też ręczne, że ręcznie ona to prowadza, nie? I to są te malutkie biznesiki, które nie są opodatkowane. Za to podatku nie ma. Nikt do niej nie może się tam przyczepić. I teraz taka refleksja mi przyszła, bo mnóstwo ludzi, którzy tutaj przyjeżdża, to oni coś im tutaj się nie podoba, prawda? Oni by chcieli to zmienić, że to powinno być tak, że to jest brudne, że to tak jest niedobrze. I to jest właśnie to, ten wpływ Europy, że ci ludzie przyjeżdżają tutaj i próbują im narzucić swoje jakieś tam normy, swoje tam jakieś normy tego poziomu tutaj. I to jest, moim zdaniem, to jest takie niefajne. Niech ta Kambodża zostanie taka jest. Nie naprawiajmy tutaj niczego, bo to jest naprawdę to, co ja tutaj widzę po tym czasie, w którym jestem, to jest naprawdę piękne. To się wszystko samo ładnie rozwija. Nie naprawiajmy tego, nie poprawiajmy, nie zwracajmy im uwagi. Nie, oni po prostu, niech oni sobie żyją swoim życiem. To są ludzie, którzy są już jakoś tam ukształtowani, ugruntowani i no, ciężko jest po prostu im narzucać jakąś tam swoją wolę europejską. Proszę, to jest moje takie pobożne życzenie. Niech to zostanie tak, jak jest. Niech to się samo kształtuje swoim życiem, tą mentalnością khmerską, a nie żeby wbijać do tej mentalności khmerskiej te normy nasze europejskie. Ja tych norm europejskich już mam dość, dlatego tutaj jestem w Kambodży.
Tutaj jest tak wiele pięknych miejsc, tutaj w tym miejscu, gdzie ja mieszkam, tutaj naokoło, tutaj tak, są góry, jest morze, jest Zatoka Tajlandzka, jest rzeka, są wspaniali ludzie, bardzo życzliwi i jeśli tutaj przyjedziesz, to po prostu zaakceptuj to, nie naprawiaj, tylko zaakceptuj. Oni tacy są.
To jest troszeczkę.
Przyjeżdżają tutaj ludzie i krytykują, że to jest złe, to jest brudne, to powinno być tak, tutaj oni powinni zrobić to, muszą zrobić to. To nie, to nie, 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 nie. Ja po prostu nie chcę. Ja chcę, żeby ta Kambodża została taka, jaka jest. Wiadomo, że to no niby ta Kambodża przyciąga tych ludzi tutaj do tej egzotyki, do tej natury tutaj, do tego, no, do tego piękna tej Azji, do tego ciepła, tego ciepełka, tego zróżnicowanego jedzenia, tej przyjazności tych ludzi, no tego wszystkiego fajnego, co tutaj jest, to co widzą na tym, ale przyjeżdżają tutaj i zaczynają narzekać. I to jest takie, no nie wiem, jest to takie trochę niezrozumiałe przez tych ludzi. Najpierw, póki tutaj nie byli, to jak to widzą, że to jest takie piękne, że takie ten, a przyjeżdżają i zaczynają narzekać i wytykają, że to jest nie tak, to powinno być tak, to powinno tak, ten taki, ten taki. No, wszędzie są różni ludzie, różne są sytuacje, różne jakieś tam zachowania, różne mentalności. Także dalej wracam do tego, po prostu trzeba to zaakceptować. Skoro się tutaj przyjechało jako gość, jako na tym terenie, no to no po prostu trzeba to uszanować, te ich zachowania wszystkie, tą ich mentalność, tą ich inność, bo to jest inność, bo to jest naprawdę Azja, to jest daleko, to jest zupełnie, zupełnie coś innego. Jeśli przyjedziesz tutaj i zaakceptujesz to wszystko, co tutaj jest, tą ich mentalność, tą ich kulturę, to naprawdę będzie ci tutaj dobrze.